No, witam kochani ponownie. Dzisiaj chcę wam pokazać przekąskę taką trochę nie za chudą, tak jak ja nie za chuda. Ale najpierw posłuchajmy, co ma do powiedzenia nasza asystentka.
Serdecznie zapraszam do subskrypcji i pozostawieniu dzwoneczka na tym kanale, by pozostać na dłużej z tą super pozytywnie zwariowaną rodziną.
No właśnie, dokładnie tak jak ona mówi. Potrzebujemy serki camembert. Ja wzięłam 3, bo nas jest troje w domu. Każdy po jednym. Bułka tarta, jajeczko, może być boczek. Ja kupiłam na bardziej bogato szynkę taką suszoną. Pieprz i sól. I teraz zaczynamy. Do jajeczka dodamy troszeczkę soli i troszeczkę pieprzu. Roztrzepiemy, tak jak zawsze, do smażenia. O, proszę bardzo, no, no, no. I tak, obwijamy sobie, bierzemy dwa plasterki. Boczek byłby dłuższy, a ta szyneczka mi się tak troszeczkę rozdziela w trakcie, więc ja muszę to troszkę po prostu posztukować. O, proszę. I teraz drugi taki plasterek. Dwa takie plastry, jeżeli boczek, to boczku. O. I teraz zawijamy to. Może boczek byłby dłuższy. No, boczek byłby dłuższy, więc możemy dołożyć sobie jeszcze jeden plasterek w tą stronę. Chodzi o to, żeby nasz camembert był obtoczony. I teraz zamaczamy go w bułce. Tak. W jajeczku. I znowu w bułce. I takie camembery rzucamy na bardzo gorący olej, czyli na głęboki tłuszcz. Teraz sobie to na chwilę odłożę, poczekamy jak tłuszcz się zagrzeje. Ja zrobię kolejne dwa camembery i wtedy będziemy smażyć, tak? Tak wyglądają nasze tuczące, niestety, <laughs> przekąski.
Kamemberki.
Ale czasami można zgrzeszyć, nie?
Kamemberki.
Tłuszcz nam się rozgrzał, kochani. Teraz trzeba sztuka, żebym się nie poparzyła. Wrzucić. O, od razu się smaży, tak? Tylko nie wiem, czy nie dałam za dużo oleju, żeby mnie się to nie przelało.
No, zostaw kondolizę, nie wrzucaj. Na wszelki wypadek.
Nie?
Bezpieczeństwo w kuchni, drogie dzieci i odbiorcy przede wszystkim. Widzimy się jak...
Jak będziemy próbować.
Dokładnie. Pa, pa.
No, mamy gotową naszą grzeszną przekąskę. I teraz grzeszną.
Grzeczną? <laughs>
I teraz spróbujemy ją przeciąć.
A, zobaczcie, jak to pięknie wygląda.
Ale Kondoliza, jak dzisiaj tak mówimy o bezpieczeństwie, to nie próbuj, bo to jest jednak gorące.
Gorące. Tak, ale zobaczcie, jak fajnie wygląda. Ten camembert się pięknie rozpuścił. Tu mamy naszą szyneczkę jeszcze do smaku. Także cóż, zapraszam, spróbujcie i posmakujcie. Smacznego!